Tutaj w przyszłości chcemy zrobić coś w rodzaju takiej otwartej kawiarni na koncerty czy na jakieś wydarzenia, więc póki co jest to po prostu przygotowane do dalszej pracy. Tam jest taki składzik na drewno i różne rzeczy, ale tam też być może w przyszłości zrobimy jakiś taki letni pokój. Planów jest dużo. Od budowania tutaj małych domków drewnianych dla osób, żeby więcej osób mogło tutaj mieszkać, po właśnie agrokulturę i uprawianie tutaj w sposób wolnościowy i zdrowy żywności.
A tam jest ogrodzenie.
Tak, jesteśmy w trakcie ogradzania, mniej więcej jesteśmy gdzieś w połowie. Zdecydowanie mamy zamiar tutaj zostać tak długo, jak będziemy chcieli tutaj po prostu mieszkać. Mam nadzieję, że kiedy się stąd wyprowadzę, to wprowadzą się tutaj inne osoby, które będą chciały w tym budynku mieszkać i tworzyć tą przestrzeń dalej.
Prawie hektarowa działka na peryferiach Wrocławia została zajęta przez squattersów, młodych ludzi, którzy nie uznają prawa własności, zajmują cudze opuszczone budynki, grodzą się, a prawnych właścicieli nie wpuszczają na miejsce. Tak się stało w przypadku starego, nieużywanego od kilku lat budynku gospodarczego należącego do państwa Janiny i Ryszarda. Po realizacji pierwszego reportażu przyjechaliśmy na miejsce z kamerami, aby porozmawiać na żywo. Przez cały program w imieniu squattersów wypowiadali się jednak ich przedstawiciele, którzy zapewniali, że przyjęcie budynku to zgodna z prawem, pożyteczna i pokojowa akcja. Schowani w budynku młodzi ludzie odezwali się dopiero po zakończeniu programu.
Stąd kłamcy!
Dlaczego to jest napisane? Na razie narkotyków.
Siedzicie pod domem, nie dajecie spać kłamstwami!
Na razie narkotyków. Niech pan nagrywa. Tu jest wszystko opisane.
Nie pozwalacie ludziom się wypowiedzieć, tylko właścicielom!
Zamknij mordę! Mendo!
O, tak?
I mama i Tak?
A ono
Naćpałem się i sobie w głowie, że kurwa się wprowadzę do budynku. Takie kurwa gadanie babilońska
Widzi pani? To jest zachowanie poważnych ludzi, z którym można porozmawiać, studenci i tak dalej.
studentów.
Tak, jesteśmy barbarzyńcami i zniszczymy ten system, tak jak barbarzyńcy Rzym! Bo nie ma innego rozwiązania na takich jak wy!
To jest ta działka.
Tak. 99 arów. Około 3 lat, powiedzmy, 2,5, 3 lat, podjęliśmy wspólnie z żoną, że sprzedajemy tę działkę, wystawiamy na sprzedaż. A za te pieniądze ze sprzedaży my podreperujemy sobie zdrowie, a zarazem pomożemy dzieciom. Byliśmy święcie przekonani, że z chwilą sfinalizowania tej rzeczy w jakiś sposób zabezpieczymy sobie swoją starość. A tu nagle zamiast tego problem. No nie mogę wejść, kurde. A teraz już nawet nie mogę wejść na posesję, bo zrobili sobie jakąś bramę i tak dalej.
Squatersi zajęli nieruchomość prawie 3 miesiące temu. Twierdzą, że chroni ich prawo posiadania, a każdą wizytę właścicieli, nawet w asyście policji, traktują jako naruszenie miru domowego. Tak działa polskie prawo uchwalone kilka lat temu w obronie lokatorów przed tak zwanymi czyścicielami kamienic. Mimo że wcześniej squatersi zachowywali się agresywnie, to po wielu rozmowach zdecydowali się z nami spotkać. Mają nieco ponad 20 lat. Nazywają siebie anarchistami, bo buntują się przeciwko obowiązującym regułom społecznym oraz friganami, bo żywność zbierają ze śmietników. Skłoty remontują, wykorzystując znalezione gdziekolwiek przedmioty. Czasem coś kupują, za pieniądze, jak twierdzą, z pracy dorywczej, między innymi w budowlance. Nie chcą mówić o swoim życiu prywatnym.